Wszystkie porty na świecie, które no, chcą realizować swoje przeładunki już w nowoczesnych rozwiązaniach, posiadają P C S. To też jest związane bezwzględnie z konkurencyjnością i z zaletą, która pomaga przede wszystkim klientom korzystać z usług portowych. To, co najistotniejsze, bezwzględnie znaleźliśmy wspólne rozwiązanie z, z Ministerstwem Finansów i z całym procesem clenia przede wszystkim kontenerów. To już udało się załatwić i w ten sposób omijamy całkowicie właśnie biurokrację i problemy z tym, z tego wynikające.
P C S, czyli system społeczności portowej, taka nomenklatura już przyjęta za granicą, on ma ułatwiać to. Definitywnie jest to droga rozwiązań cyfrowych, tak żeby łączyć społeczności portowe, które z natury pracują w konkurencji do siebie, ale są obszary wspólne, czyli wymiana informacji, która w wielu obszarach odbywa się manualnie, papierowo. I tu jest pole dla rozwiązań cyfrowych, które właśnie realizują P C S-y w Europie, no i również my to, to realizujemy.
Digitalizacja portów jest faktem i, i to jest działanie, które prowadzimy równolegle z wieloma innymi. To jest jeden z elementów, które mają prowadzić do dalszego wzrostu konkurencyjności portów. Chodzi generalnie o usprawnienie procesów. Jeżeli te procesy wewnątrz portu poprzez P C S polegające na odprawie kontenerów, czy to w eksporcie, czy w imporcie, będą przebiegały szybciej, sprawniej, no to wszyscy, którzy tutaj mamy biznes w portach, wszyscy na tym zyskujemy.
To jest dopiero zalążek tego, co chcemy wspólnie z naszymi operatorami działającymi na terenie portów osiągnąć. To dopiero zalążek modułu maklerskiego, to moduł towarowy, który w dużej części spełnia oczekiwania rynku, ale tak jak słyszeliśmy na konferencji, jeszcze nie wszystkie. My zrobiliśmy to, co my uważaliśmy za najistotniejsze do tej pory, natomiast w tej chwili list intencyjny powoduje, że zapraszamy do tej dyskusji, do rozbudowy systemu interesantów, jakimi są głównie tutaj operatorzy portowi.
Porty powinny po prostu zadbać bardziej o własne bezpieczeństwo niż wcześniej. Mamy podniesiony stan gotowości bojowej i mieliśmy ostatnio trzech hiszpańskich nurków, no, które są kompromitacją, jeśli chodzi o y, tą naszą policję, która no, nie potrafiła zareagować właściwie. No, trzeba zweryfikować procedury bezpieczeństwa i kompetencje ludzi, którzy odpowiadają za to bezpieczeństwo. Trzeba pójść w kierunku realnej budowy różnego rodzaju systemów blokady dostępu, a nie w kierunku biurokracji, która pięknie wygląda w gabinetach, ale nie przekłada się na rzeczywistą ochronę infrastruktury.
Konferencja pod patronatem Ministerstwa Infrastruktury również umożliwiła nam spotkanie się przedstawicieli wielu branż, jeżeli chodzi o transport morski, i na pewno konferencja na statku promu Wawel jest zalążkiem wielu koncepcji, które się pojawią podczas rozmów kuluarowych po konferencji już.